Witam was w kolejnym odcinku. Oczywiście zanim przejdę do niego, to zostawcie suba. No i tyle. Więc jesteśmy w serii, która właśnie żegna stare miejscówki. Tym razem jest to przyjemny park. Tak się na nim w sumie gra. Jest to jedna z niewielu właśnie miejscówek, właściwie to trzech, które się przedostały z pierwszego chapteru do drugiego. Oczywiście wiadomo, troszeczkę w innych klimatach teraz on jest, ale nadal ma te same domki, co zawsze miał. Jeszcze taka ciekawostka, kiedy to właśnie koniec tego rozdziału będzie w tym miejscu. Właśnie tu jest licznik, więc no takie wyróżnienie trochę dla tej miejscówki, bo blisko niej jest właśnie... Czy coś się na niej działo? Tak, bo to była domena Duma i tutaj mieszkał właśnie Doom. Oraz w dwunastym i właśnie czternastym sezonie, kiedy był Marvel, tutaj się otworzyło boisko i tu był safe normalnie. Prawdopodobnie nadal jest, tylko że jest nieużywany. Przechodzimy do ogólnej prezentacji.